Historia mrozi krew w żyłach. W miejscowości Wicie materac z dwojgiem dzieci został zniesiony przez fale. Dzieci były w wieku 6 i 12 lat. Na ratunek im rzuciły się dwie osoby, lecz niestety same zostały pokonane przez fale. Następnie na pomoc już czterem osobom rzuciło się kolejne 5 osób, które także nie dały rady uratować pozostałych. W efekcie tonących było 9 osób, które uratowała ekipa ratunkowa WOPR-u z Jarosławca.
Sytuacja, którą wy uratowaliście 9 osób, była jedną z największych tego typu, których pamiętamy. Chcę gorąco Wam pogratulować, podziękować w imieniu ich samych, ich rodzin, ale też administracji rządowej, która odpowiada w naszym województwie za bezpieczeństwo nie tylko mieszkańców, ale także i turystów i wszystkich odwiedzających.
Takie wydarzenie musiało zostać docenione, dlatego bohaterowie zostali wyróżnieni odznaczeniami.
Gratulując tak bardzo specjalistycznie, chcę podsumować, że ta akcja rzeczywiście o zdarzeniu masowym jest przykładem do tego, żebyśmy mogli przekazywać procedury operacyjne dla innych ratowników przy takim zdarzeniu. Że ratujemy po kolei, tak żeby jak najszybciej wyciągnąć osoby w miejsce bezpieczne i za to Wam dziękuję, tym bardziej, że staliście się tym elementem, który potwierdza prawidłowość szkolenia w ratownictwie wodnym. No a jeśli przy tej okazji mamy jeszcze tak dużo osób wyratowanych, to to, co pan wojewoda powiedział, to jest dotychczas w naszych statystykach jedyne zdarzenie o tak wielkim zasięgu w jednej akcji na wodzie.
Sytuacja była bardzo trudna, dlatego że poszkodowanych łączyły więzi rodzinne, co utrudniało im zachowanie spokoju. Akcja była o tyle niebezpieczna, że znajdowała się w pobliżu falochronu, a tam zazwyczaj jest głębiej, niż mogłoby się wydawać. Dla niektórych ratowników była to najtrudniejsza sytuacja ratunkowa w życiu.